Dobra, strzelimy sobie, kurde, pierwsze summony Honkai, chciałem powiedzieć Impact, Honkai, Honkai Star Rail. Tylko i wyłącznie w tym podstawowym, że tak powiem, banerze. Tym przecenionym. Na pewno dostaniemy jedną pięciogwiazdkową, zobaczymy, czy więcej niż jedną, bo jedną mamy gwarantowaną w tych pięćdziesięciu warpach. Więc w sumie ciekawe, jak to działa, czy jeżeli na przykład dostałbym pięciogwiazdkową, to czy ta pięciogwiazdkowa jest na końcu? W sensie, że właśnie ona była, będzie ostatnim summonem? Czy, czy jakby mogłem dostać nawet, nawet wcześniej? Bo nie wiem, czy na przykład jeżeli powiedzmy zrobiłbym jeden, jedną dziesiątkę i dostał tą pięciogwiazdkową postać, to czy nie odpuścić i nie pójść na ten banner już? Żeby po prostu budować powoli ten, powoli pity sobie tutaj, no i ewentualnie to robić. Żeby tą postać jedną sobie za free wziąć. Nie, nie, nie wiem właśnie, jak do końca to, to działa. Znaczy, no zawsze tam jeszcze wbudowaną masz szansę na to, że dostaniesz tą postać, nie? Więc... Ale nie wiem, czy najbardziej tak powiedzmy jakby się nie opłacało, że po prostu dostanie, dostać pięciogwiazdkową jakoś szybko i po prostu odpuścić ten banner. Jak już tak patrz, patrzeć, że tak powiem, na, na, na zarobek, nazwijmy to. Jeśli wytrafisz wcześniej, to raczej ewakuacja z tego baneru. No nie, no zobaczymy. Ale z tych postaci, które tu są, to najbardziej bym chciał, nie wiem, Bronię, Himeko, Klarę, Bailu. Ten, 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 ten gostek też fajnie wygląda, bo tutaj Delord ma go. I też fajnie ten, fajnie, fajnie wygląda. Pewnie znając moje szczęście, to dostanę, kurde, useless Geparda. <laughs> Znaczy, ja tylko mówię, że jest useless, bo mi się, kurde, nie podoba po tym, co, co, że tak powiem, było w story, że gość się nazywa Gepard, a idzie wolniej niż nie wiem co. Jakoś tak. Jakoś tak, kurde, no nie kręci mnie coś takiego. E, Welt, Welt może chyba też być spoko, chociaż nie wiem, czym jest Welt, czy on jest jakimś tam buferem, czy czym. Nie wiem, no ogólnie wszystkie są fajne poza Gepardem, więc znając moje szczęście dostanę Geparda, więc no. Więc zobaczymy też, jak wyglądają te summony tutaj. Jak można odróżnić. Czy to jest ten, czy to jest yy, czterogwiazdkowa, czy pięciogwiazdkowa. No, na pewno są drzwi, więc zakładam, że... Ciekawe, właśnie, ciekawe, czy są fake-outy w tym. Bo w Genshinie chyba nie ma fake-outów, nie? Więc ciekawe, czy tutaj dodali fake-outy. Tak jak inne gierki gacha. Karciochy, czyli, że tak powiem, zamiennik tego, y, broni z y, Genshina. I czy czterogwiazdkowa będzie postać, czy... A z czterogwiazdkowych to chciałbym tą, tą jęk, jęk coś tam. Nie wiem, nie, nie pamiętam, jak na to się nazywa. No niestety karciocha.
Niestety karciocha. Karciocha na kogo? Na tanka. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest chyba tank. When Weaver is more likely to... The Weaver is more likely to be attacked by damage taken is reduced. O! O! Ty. To wydaje się spoko. Na takiego strict tanka. Bo ja mam na Hunterze to, że jak zostanie zaatakowany, to mi ten buff schodzi. Więc no właśnie potrzebowałbym coś, co po prostu zmusza jakby przeciwnika do tego, żeby mnie zaatakować. Więc to brzmi spoko. Lecimy kolejna, kolejna dycha. Co to będzie, kto to będzie? Można powiedzieć urodzinowe summony. <laughs> Może będą jakieś kurde bardziej szczęśliwe. Nie ma chyba czegoś takiego jak ten, jak na Limited Bannerze, że co druga, co drugi ten summon to, to jest postać. Znaczy w sensie, że co drugi, co drugi czterogwiazdkowy to jest postać. Więc to też może być teoretycznie karta. Okej. Duplikat do tej, do Serval. Korzystam z niej, więc spoko. Może będzie miała spoko tego, tego, tego duplikata. Chyba że też tu tak jest. No nie wiem. Że, że zawsze musisz dostać, raczej pięćdziesiąt pięćdziesiąt masz, że dostaniesz to albo to. Jeżeli nie dostajesz, nie dostajesz postaci na tym pięćdziesięciu, no to następny to będzie ten. To będzie postać. Pela. Okej. Spoko, spoko debuffer. Spoko ma ultimate'a, bo może ten. Yy, Okej. <laughs> Okay. Jeszcze Herta. Jakbym dostał tą, mówię, tą jęk coś tam. Taką, taką lisią. To by było spoko. Czterogwiazdkowych. Ale Pela, Pela też jest spoko. Bo ona tam ma na ulcie, że defense sam chyba shreduje. O czterdzieści procent jakoś. Coś takiego było. O trzydzieści procent, no, na dwie tury. Więc spoko. Będę musiał też zacząć właśnie jakby się bawić tymi buffami i debuffami, bo tak to cały czas lecę taki pure, pure damage. Leci kolejna czterdzieści już. Nie wiem, czy jakby ten pociąg może się zmienić na złoty? Czy, ty, czy tylko te drzwi po prostu mówią? Nie wiem, czy coś tu może jeszcze wjechać. Jakaś karciocha.
No i tyle. Karciocha dla Destroyera. Czyli jakby dla naszego tego, dla naszego M C. The Weaver use basic skill, basic attack skill on ultimate. The Weaver gain one stack of each stack increases the Weaver attack. Okej, w sumie też spoko. Ty, i to nie... Czekaj. I to nie ma tego? To nie ma jakiegoś negatywa? Nie ma żadnych jakichś ileś stacków, że możesz nabić? Lol. <laughs> One stack, it's... No, the fuck? Ty to możesz stakować infinite? Ty, to wydaje się broken. No to dobra, to i, i teraz kurde zwrócimy uwagę, czy coś, cokolwiek się stanie jakby przed drzwiami, bo teraz powinna być pięciogwiazdkowa. Zobaczymy. Czy cokolwiek się na przykład tutaj różni? Ale chyba nie. Bo tylko drzwi po prostu mówią. Siema Elektro, siema, siema. No i co? Będzie Gepard? Dawaj tego Geparda. Nice'u! Dobra, to już nieważne, nieważne jaką dostanę, że tak powiem, pięciogwiazdkową. <laughs> O nią mi właśnie chodziło. Teraz jakbym jeszcze dostał, kurde, nie wiem, Himeko, albo Bronię, albo tą Bailu, albo Klarę, to by było, kurde, super zarąbiste. No dobra. Welt też może być. Welt też może być. Ale spoko. Na niej mi najbardziej zależało. Można powiedzieć. No wygląda, kurde, zarąbiście. Ktoś zaraz powie, że furas. Ej, Harmony to był ten, to był support, nie? Tak. Że apply, applyuje buffa. Nice. A ty jesteś czym? Też Harmony? Nie, ty jesteś debufferem. Czekaj, czy będzie git. Critical army that's already slow, then additional imaginary damage equal to equal to attack to single attack, and for it is two extra time. For each time imaginary damage to attack random enemy there is no to reduce enemy speed. Okay. Imprison for, for one turn. Imprison enemies have their action delayed by trzydzieści dwa procent and... Ha? Czyli taki po prostu spowalniacz, powiedzmy.
Create a dimension that lasts for ten enemies in this dimension move speed. After entering the battle with enemies in the dimension, there is a chance to imprison the enemy for one turn. Imprison the enemy to action delay by and speed. And one dimension can be created. Czyli taki po prostu totalny spowalniacz. <laughs> Totalny spowalniacz. No to jeszcze tutaj do, do, dobijemy, że tak powiem, te tikety, które mam. Od razu przy okazji P T. No niestety nie, nie, nie siadły, że tak powiem, fajne dziewczyny. Ale trudno się mówi. Jak to się starzyć dobrze. A to nie jest tak, czy, że dobrze albo niedobrze. To po prostu czas płynie. Czas płynie, wiesz. Jak wodospad. Raz, kurde, spokojnie, delikatnie, a raz, kurde, wiesz, że prawie chcecie zabić. Więc tak to jest. <laughs> Tylko, tylko Himeko? No też, mi, też, też właśnie mi się podoba Himeko, po tym jak pograłem nią chwilę. Też mi się podoba. Co tam w trialu bywa. Więc zrobimy jeszcze te dwadzieścia dwa i zobaczymy, co to będzie. Czy będzie karciocha, czy postać. Okej, Arslan. Jako de- Destruction. Nie jest i Arslano. Consumes Arslan H P of the max deal damage. Aha, czy on się sam kaleczy? Sam się kaleczy, że tak powiem. The single lightning damage of the Arslan to enemy adjusted to it. Increases Arslan damage for every percent of H P below his max H P up to... A, no to w sumie tak, no. Jeżeli sam się rani, no to raczej miałoby to, miałoby to sens. Attack the enemy after entering the battle deal lightning damage equal to, of, um, to all enemies. A, czyli po prostu to samo, co ma ta, co ma ta z gitarą. To są podobne, powiedzmy. Zobaczmy jeszcze tę kolejną dychę i potem dwójeczkę po prostu. Na sam koniec. Nie wiem, czy jest jeszcze, jest jeszcze jakaś ten fioletowa, której nie mam? To jest, nie, ten Sampu chyba też jest fioletowy, nie? A, no i ty jeszcze. <laughs> Fizyczny, fizyczny ten, fizyczny dips. Czy teoretycznie jakby za, za, zamiast mnie musiałaby tam wejść. No to jeszcze, jeszcze, jeszcze szampon jest, z tego co pamiętam.
W sumie też fajnie wygląda. Czy ona będzie bić, kurde, karate? <laughs> Czy to jest po prostu karate? Karate postać? With physical damage equal to the attack to a single enemy. Not just there is a chance to trigger sword stance. When additional damage. The enemy is inflicted with weakness break, sword, sword, sword stance, nie dance. Guaranteed to trigger. If the weakness broken on the field, so high speed for two turns. Okej. Czyli teoretycznie nią trzeba breakować w takim razie. Advance her action by turn, additional. Okej. Czyli dwa razy można ten striggerować. No i to samo, to samo co tam. Że po prostu bije tylko damage. I ostatnie dwójki. Będę musiał sobie zapisać, jakie tam mam pity. Nie wiem, to chyba będę skipował te pojedyncze po prostu summony. To raczej nic nie będzie ciekawego. To będzie dwadzieścia dwa w takim razie. Dokładnie. No to tyle. Tak jak mówiłem, summonki tylko, że tak powiem, za zwykłe tickety. Więc jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, jeżeli się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Oczywiście zapraszam, że tak powiem, na Discorda, na streamka, linki w opisie. Jeżeli chcecie więcej, że tak powiem, kontentu z Honkaia, to, to nie wiem, napiszcie komentarz, że chcemy więcej. <laughs> Więc no, trzymajcie się do następnego materiału, albo właśnie na Discordzie lub na streamkach. Bye!